Jeśli wierzysz w zbawienie, nie ignoruj tej chwili. To twoja szansa, by usłyszeć mój głos, poczuć moją obecność i odmienić swoje życie. Ja jestem Jezus i teraz mówię prosto do twojego serca. Ojcze ukochany, proszę za tą osobą, która jest tutaj. Niech jej serce zostanie otoczone Twoją łaską, niech Twój pokój wypełni jej duszę, a każdy krok będzie oświetlony Twoim światłem. Oddal całą ciemność, każdy strach i niepokój. Umiłowane dziecko, pamiętaj, ja jestem drogą, prawdą i życiem. Nic nie może oddzielić cię od mojej miłości. Żaden ból nie jest większy niż moje miłosierdzie. Żaden błąd nie odbierze ci wartości, jaką masz w moich oczach. Podziel się tą wiadomością, aby więcej serc odnalazło nadzieję. Napisz amen w komentarzu jako akt wiary. Polub ten film i zasubskrybuj, aby dalej słyszeć mój głos. Dziś jest dzień Twojej przemiany. Jesteś dla mnie bezcenny i nigdy nie przestanę o Ciebie walczyć.